Siemanko kochani, witam Was wszystkich pięknie i serdecznie po dłuższej przerwie parodniowej. Kochani, no ale tak jak wspomniałam, nie było mnie i tutaj, że tak powiem, z możliwości techniczne <laughs> uniemożliwiły mi, że tak powiem, pracę z Wami. Ale kochani, mamy kartę dnia, świadectwo syna odebrane. Trochę dzisiaj właśnie późno, no ale wiecie, sami na pewno jesteście wielokrotnie tutaj, w wielu przypadkach oczywiście rodzicami i wiecie doskonale o tym, że po prostu z rana dzisiaj to pewnie była akcja, szkoła, zakończenie roku i tak dalej, i tak dalej. Więc no, po prostu karta dnia dzisiaj wchodzi nieco później, ale zobaczmy sobie, kochani, co też dzisiaj, ten dzisiejszy dzień może dla nas wszystkich przynieść. I zaczynamy od baranka. Znudzenie, kochani, no znudzenie. Taka sytuacja, przyjąć, nie przyjąć, zrobić, nie zrobić, nic się za specjalnie nie dzieje, nic nas za specjalnie nie cieszy. W pewien sposób widzimy jakieś możliwości, ktoś się stara, ktoś coś od nas chce, <clears throat> ktoś chce nam coś ofiarować, ale nam się to takie wydaje bez polotu, wydaje nam się to takie słabe. I co niektóre, kochani, baranki właśnie mogą takie troszeczkę patrzeć na wiele kwestii z takim lekkim znudzeniem. Widzą pewne rzeczy, że mogą być okej, ale nie widzą takiego porywu, że aż ich zrywa. Słuchajcie, wiecie, wyrywa was z kapci i chcecie po prostu w to wejść. Czyli taki troszeczkę dzień melancholii, znudzenia, takiego, wiecie, no, takich flaków z olejem. Co u byków? Byki, moi drodzy, dzisiaj zaczynają jakiś nowy projekt, jakieś nowe zadania, więc będziecie dzisiaj, moje kochane, w czymś zaabsorbowane, będziecie czymś zajęte, będziecie chcieli jakichś nowych kwestii albo naprawiać, moi drodzy, albo po prostu w jakiś pewien sposób udoskonalać, naprawiać, bądź realizować coś zupełnie nowego. To jest również karta współpracy, więc być może co niektóre z Was wejdą we współpracę z jakimiś osobami, będą chciały coś dzisiaj porobić, czegoś dokonać, względnie, tak jak powiedziałam na samym początku, naprawiać, tak? Czyli robić jakieś rzeczy, które mają być taką formą naprawczą jakiejś kwestii, bądź też, słuchajcie, to nie tylko chodzi o pracę, to mogą też chodzić o związki, tak? Może na przykład chcecie po prostu coś porobić, coś ponaprawiać, co się popsuło i wy macie do tego taki zapał, żeby za tą robotę się wziąć. Więc tego typu klimaty u byków. Zobaczmy, co u bliźniąt. <clears throat> Bliźnięta moje kochane, dzisiaj stan zastoju. Dzisiaj się zwyczajnie po prostu nic nie wydarzy. Jest to taka sytuacja, w której po prostu zawisną pewne sprawy w miejscu. Nic nie przyspieszy, nic nie pójdzie naprzód. Zwyczajny po prostu, słuchajcie, taki dzień, w którym po prostu pewne sprawy utkną, moi drodzy, w miejscu. Stan również, czy dzień, przepraszam, w którym <clears throat> karta też obliguje do tego, żeby zobaczyć pewne rzeczy nieco inaczej niż dotychczas, czyli być może wy dzisiaj zwyczajnie po prostu zobaczycie pewne sprawy nieco innymi oczyma niż do tej pory patrzyliście, tak? Czyli też być może taki dzień, w którym jakieś takie pewne zamysły do Was przyjdą, bo zatrzymacie się i zobaczycie coś inaczej, tak? Więc niekoniecznie to musi być taki dzień bezowocny, tak? Aczkolwiek co dla niektórych może taki właśnie być. Raczki. <clears throat> Raczki, kochani, dzisiaj pobudzone nerwowo. Nie wiem, co Was tutaj może takiego bardzo mocno zdenerwować, ale kochani, możecie dzisiaj być od środka bardzo mocno bijący się z własnymi myślami, bądź też poddenerwowani. Nawet do tego stopnia, że możecie z kimś się tutaj, że tak powiem, przepychać na słówka, na zdania, kto ma rację, a kto tej racji nie ma. Możecie się z kimś tutaj pokłócić, możecie komuś coś udowadniać na siłę, druga strona wam. I możecie tutaj nie dojść do jakiegoś porozumienia. To jest również walka z konkurencją, czyli pokazanie, że to wy jesteście ci najlepsi, to wy właśnie tutaj, tak jak wspomniałam, macie rację w wielu kwestiach. Dzień, w którym możecie po prostu nawet nie to, że z kimś się skonfrontować w jakiejś kłótni, ale też gdzieś tam wewnętrznie być poddenerwowanymi. Dobra, raki, raki, teraz lwy. Lew dzisiaj będzie odchodził od tego, co ma. Moi drodzy, będzie wam to przestało wystarczać. To jest taka karta mówiąca o tym, ja chcę czegoś więcej, ja chcę pójść po coś więcej, tak? To, co mam, jest spoko, aczkolwiek tutaj akurat w przypadku tej talii nie do końca i wy po prostu chcecie to zostawić na rzecz czegoś więcej. Więc kochani, <clears throat> odwracacie się od pewnych spraw, być może emocjonalnych, bo to są kielichy, i zwyczajnie po prostu chcecie pójść z czymś do przodu. Może też tak się zdarzyć, że ktoś was będzie dzisiaj zostawiał, bo będzie chciał czegoś zupełnie nowego. Więc moi drodzy, przygotujmy się na takie odejścia, na odchodzenie od pewnych rzeczy, które do tej pory były takie, jakie były, po to, żeby ruszyć z czymś lepszym dla siebie. I albo zrobicie to wy, albo zrobi to ktoś i wy się o tym zwyczajnie dowiecie. No to skoro był lew, no to teraz panna. <clears throat> Słuchajcie, panna dzisiaj bojowa, więc ci z Was, którzy znają jakieś tam panny, kochani, no ja bym tutaj radziła w pewien sposób uważać, bo karta pięciu mieczy to jest taka karta, słuchajcie, zawiści, mściwości, walki, wkurzenia się totalnego, takich, powiedziałabym, zagrywek na ostrzu noża. Może też tak być, że to wy będziecie mieć taką energię, ale też ktoś wobec was. I to jest taka sytuacja, w której możecie się nawet tego nie spodziewać. To jest również karta, słuchajcie, mówiąca o pewnego rodzaju porażce, którą dzisiaj możecie zaliczyć, czyli coś może pójść nie po waszej myśli i bądźcie na to, drogie panny, również gotowe. Zobaczmy, co u wagi. <clears throat> Waga dzisiaj, kochani, nieco nieufna i podejrzliwa, zbierająca plotki. Może spotkacie się dzisiaj z ludźmi, którzy te plotki do was dostarczą, czyli taka, wiecie, droga pantoflowa. Ty słuchaj, a Zenek to to i tamto, nie? I w tym momencie, że tak powiem, dzień podyktowany takimi plotkami, taką sytuacją szpiegowania kogoś, podpatrywania kogoś, bądź też ktoś wobec was to zrobi i jakieś plotki dzisiaj po cichu zbierzecie o czymś, o kimś, ciężko mi powiedzieć. Możecie też być sami takimi lekkimi szpiegami, bo będziecie chcieli coś skontrolować, będziecie chcieli coś sprawdzić, będziecie chcieli o kimś albo o czymś poplotkować, albo coś ewentualnie przekazać, tak? Ale na zasadzie takiej nieufności.
Więc być może też co niektórzy z Was nieufność taką w sobie dzisiaj, kochani, zbudują. Tak? Więc tutaj też miejmy to na uwadze, że być może jakaś sytuacja tą nieufność Wam sprawi. No to skorpiony. Skorpion dzisiaj, słuchajcie, w fazie rodzinności, czy spędzania takiego stabilnego, bezpiecznego czasu w gronie Waszych najbliższych osób, niekoniecznie rodziny, a mogą to być również przyjaciele, ale w dużej mierze jest to karta rodziny, takich ludzi, którzy są dla Was przeolbrzymie ważni. Również dzień podyktowany spełnieniem, sukcesem, zadowoleniem, jakimiś pieniędzmi, które będziecie mogli sobie na coś wydać, bo macie jakąś być może budżetową nadwyżkę, tak, czegoś, <clears throat> bo tutaj patrząc chociażby na obligację tej karty, tak, że tutaj jest ta skrzynia załadowana kasą, z której wylatują te pieniądze, więc w jakiś pewien sposób być może jakiś zastrzyk finansowy bądź perspektywa tych pieniędzy pojawi się na horyzoncie i Was to w jakiś pewien sposób zadowoli. To jest również stabilizacja, bezpieczeństwo, więc też ten dzień może być takim poczuciem ugruntowania, takiego bezpieczeństwa, stabilizacji właśnie takiej, że stoicie twardo na ziemi, jest wszystko w porządku. Więc moi drodzy, bardzo dobry dzień dla skorpionów. Zobaczmy, co u strzelców. A strzelce dzisiaj, kochani, zapracowane, będą nad czymś pracować, nad czymś się skupiać. Oczywiście mogą to być sfery zawodowe, kochani, a więc dzisiaj jakieś obowiązki zawodowe mogą spłynąć Wam na głowę i Wy będziecie dzisiaj, że tak powiem, naprawdę mieć sporo zajęć do wykonania, stricte zawodowych bądź też domowych, które sobie narzucicie, ale skupicie się na tym przeogromnie, żeby zrobić, wykonać swoje zadania, które dzisiaj do Was spłyną. I nie będziecie mieć czasu za bardzo na nic, na pewno na żaden odpoczynek, jakieś tam chillouty i tak dalej, bo tu będzie mnóstwo pracy, ale to też mogą być sytuacje, że wy pracujecie nad czymś, niekoniecznie zawodowym, tylko po prostu skupiacie się, jak dokonać czegoś, czego chcecie, więc tutaj jakby, że tak powiem, zdwajacie siły, żeby tą pracę <clears throat> wykonać. No to teraz koziołki. <clears throat> A koziorożce, moi kochani, dzisiaj mają rycerza buławowego, a więc kartę osiągania celów. Macie dynamizm, macie iskrę, macie polot, macie ochotę do działania i wy to wykonujecie, moi drodzy. Idziecie naprzód jak burze, bo wy widzicie cel, który jest dla was jak łakomy kąsek, którego chcecie po prostu osiągnąć bądź też zdobyć. Karta również, słuchajcie, wszelkiego rodzaju osób pod tytułem kochankowie, którzy dzisiaj będą bardzo bacznie, że tak powiem, zdobywać wasze serducha. No więc, moje drogie koziorożce, w pewien sposób spodziewajmy się również takich właśnie mężczyzn, którzy będą chcieli pozdobywać te wasze serca. Wodniki. <clears throat> Wodniki, kochani, dzisiaj zechcą odpocząć, nie będą mieć za bardzo siły do działania, będą chciały właśnie się zrelaksować, podpoczywać i tego typu rzeczy. Co niektórzy na urlopach, co niektórzy właśnie w takich sytuacjach, w których już wzięli ten urlop i chcą zwyczajnie odpocząć, co niektórzy przemęczeni, co niektórzy pochorowani, kochani, bo to jest również karta chorób, takich, które wymagają od Was nieco odpoczynku, aniżeli bieganiny w te czy nazad, ale innymi dzień który będzie obligował pod kątem no, leniuchowania, odpoczywania, takiego relaksu. No i rybka. A rybka love, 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 love. Słuchajcie, a więc wszelkiego rodzaju związki, wszelkiego rodzaju miłości, gdzie tutaj faktycznie dzień pod tym kątem będzie podyktowany. To jest również dzień, w którym dojdziecie do porozumienia z różnymi ludźmi, czasami właśnie zawodowo-biznesowymi, tak to nazwę, gdzie oboje będziecie dogadywali się, oboje będziecie mieć wspólny cel, podacie sobie rękę, powiecie, aha, dobra, okej, stary, myślę tak jak ty, idźmy w to, zróbmy to i tego typu rzeczy. Więc naprawdę bardzo fajny czas. Przede wszystkim pojednania z drugą osobą, w sensie takiego myślenia obopólnego, tak jak powinniście oboje myśleć, jak i również dzień podyktowany właśnie sytuacją związkową, że wszystko w tych związkach będzie układało się, kochani, po waszej myśli. Z mojej strony na razie to jest wszystko. Życzę wam wszystkim cudownego dnia.